Drogi przyjacielu z sąsiedniego świata, piszę do ciebie spokojnie i z uwagą, bo dzisiaj znów przypomniałem sobie, jak różnie może wyglądać prawda. U nas wszystko, co widzisz i czego dotykasz, musi mieć podpis, który świadczy o pochodzeniu i czasie. Gdy podpisu nie ma, rzecz znika, jakby ktoś zgasił światło w pokoju. Nie jest to metafora, tylko zwyczajna codzienność, którą bierzemy za oczywistość. Dzieci uczą się tego szybciej niż chodzenia, bo pierwsze zabawki świecą tylko wtedy, gdy ich wspomnienia mają ślad. Nasze okulary, telefony i drzwi rozpoznają podpisy i od nich zależy, co staje się widzialne. Bez tego sygnału obraz przygasa, dźwięk milknie, a dotyk nie daje żadnego sygnału zwrotnego. Ludzie mówią, że to uczciwszy świat, bo łatwiej jest odróżnić fałsz od faktu. Ja odpowiadam, że uczciwość bywa kosztowna, bo trzeba płacić prywatnością i cierpliwością. Pracuję jako inspektor w Konserwatorium Rzeczywistości i sprawdzam, czy podpisy łączą się w ciąg bez pęknięć. Sprawdzam zdjęcia z ulic, nagrania z dworców i zapisy rozmów służbowych. Jeśli w łańcuchu brakuje ogniwa, cały fragment świata robi się dla nas pusty. Nikt tego nie lubi, bo pustka potrafi wejść w dzień jak wiatr pod kurtkę. Prawo określa granice tej pustki i daje nam kodeks widzialności. Kodeks mówi jasno, że dowodem jest to, co ma podpis, a nieodwracalnym śladem jest to, co przez podpis przeszło. Dzięki temu łatwo rozwiązać spór o to, kto co powiedział w pracy. Dzięki temu też łatwo policzyć, komu należą się honoraria. W szkole dzieci oddają prace, które zapisały się w pamięci szkolnych terminali. Nauczyciel nie stawia oceny za słowo mówione, lecz za słowo podpisane. Na randkach ludzie czasem umawiają się na chwilę bez podpisu. Taka chwila jest jak zgaszona lampka, której blask pamięta tylko serce. Problem w tym, że gdy serce jest w naszym świecie, musi dzielić się miejscem z podpisem. Czasem sercu to przeszkadza i to boli, choć trudno to pokazać. Są też artyści, którzy tworzą w cieniu i ryzykują, że nikt ich nie zobaczy. Mówią, że niewidzialność bywa wolnością. Mówią też, że wolność bez świadków bywa rodzajem samotności. Na targu rzeczywistości kupisz obiektyw, który zbiera czystszy ślad. Kupisz też mikrofon, który nie zniekształca sygnatury w deszczu. Płacisz kartą, która również zostawia sygnał, tak jak twoje kroki na chodniku.
Czasem łapię się na tym, że tęsknię za drobnym kłamstwem, które służy grzeczności. U nas nawet grzeczność lubi potwierdzenie, bo ludzie boją się nieporozumień. Zdarzają się samozwańczy naprawiacze i wyłączają snopy światła, które nosimy w oczach. Takie wyłączenia budzą lęk, bo w pustce można się potknąć. Pustka nie zabija, ale niszczy zaufanie, a bez zaufania świat robi się śliski. Wspomnę ci teraz o kimś, kogo kiedyś kochałem, i powiem to prosto. Wybraliśmy ciszę i nie włączyliśmy podpisu na pierwszym spacerze. Zrobiliśmy to z radości, która nie lubi świadków. Zrobiliśmy to z wiary, że pamięć sama nas obroni. Dziś, gdy idę tą samą ulicą, latarnie świecą normalnie, a ona nie staje się światłem. Dziś wiem, że ta chwila istnieje we mnie, ale mój wzrok nie ma jak do niej dotrzeć. Mogę opowiedzieć o zapachu lip i o śmiechu, który unosił się nad stawem. Mogę powiedzieć o cieple dłoni, które nie zostawiło żadnego śladu. Ty zapytasz, czy to znaczy, że tego nie było? Odpowiem, że było, lecz w strefie, której moje narzędzia nie potrafią już odkopać. Dlatego uczę się mówić prościej i prościej też czuję. Staram się nie mylić prawdy z dowodem, choć w mojej pracy łatwo się na to połapać. W konserwatorium mówimy, że świat ma dwa tryby, wagę i serce. Waga liczy, serce łączy i obie rzeczy są potrzebne. Kiedy trafia do nas nagranie bez źródła, musimy je zdjąć z wystawy zdarzeń. Ludzie wtedy krzyczą, że zabieramy im oczy, a my tylko chronimy łańcuch. Łańcuch czasem ciąży, ale rzadko pęka, a to daje ludziom poczucie gruntu. Wyobraź sobie klasę, w której każde słowo nauczyciela świeci dokładnie tym, czym jest. Dzieci nie uczą się pamięci do cytatów, tylko uczą się łączyć tropy. Wyobraź sobie szpital, w którym karty badań układają się w narrację, która nie kłamie. Życie dzięki temu bywa uporządkowane i bywa też przewidywalne. Przewidywalność daje spokój, lecz zabiera odrobinę ryzyka, które rodzi przygody. W knajpach podaje się posiłki z krótką etykietą pochodzenia i dnia. Niektórym ludziom to przeszkadza, bo wolą wierzyć kucharzowi na słowo. Niektórzy w końcu mówią, że wolą własny dom, w którym można jeść w ciszy. Czasem słyszę, że współczucie bywa u nas chłodniejsze, bo ludzie pytają o ślad łez. Ja na to, że łzy mają swój ciężar, ale nie lubią podpisów. Pomagamy wtedy bez pytań, choć raport trzeba spisać, a to boli.
Zastanawiam się, czy w twoim świecie zaufanie rośnie, gdy nie trzeba nic wykazywać. Zastanawiam się, czy u was prawda karmi się rozmową, a nie dokumentem. Daj mi znać, czy kiedykolwiek zniknęło ci coś, bo nie miałeś świadka. Jeśli tak było, to wiesz, jak smakuje nasz cień. Wspomnienia bez podpisu uczą pokory, a podpisy bez wspomnień uczą surowości. Trzeba jednym oddychać, a drugiego nie gubić, to trudna sztuka. Moi koledzy śmieją się, że randki u nas wyglądają jak audyt z uśmiechem. Pada pytanie o zgodę na zapis i wszyscy udają, że to zwykła uprzejmość. Później pojawia się karta chwili, którą można dołączyć do albumu. Albumy pełne są jasnych obrazów, lecz czasem brakuje smaku ciszy. Artyści nauczyli się bawić tym światłem i cieniem. Robią wystawy, na których widz kręci głową, bo połowę sali jego oczy odrzucają. Czarna połowa wypełnia się historią, którą każdy dopowiada, jak potrafi. Tak rodzi się sztuka, która mówi bez dowodu, a jednak porusza. Tak rodzi się też gniew, że bilety kosztują, a połowy nie widać. Spory o to, ile wolności nam trzeba, wracają jak pory roku. Raz wygrywa bezpieczeństwo, raz zwykłe pragnienie prywatności. Urzędnicy kochają kontrolę, lecz i oni chcą czasem zdjąć okulary. Kiedy je zdejmują, świat robi się łagodniejszy, a zaraz potem niepewny. Niepewność nie jest wrogiem, jeśli potrafisz ją oświetlić zaufaniem. Tego uczę młodszych kolegów, gdy przychodzą na dyżur po raz pierwszy. Mówię, że nie sprawdzamy ludzi, tylko światła, które ich otaczają. Mówię też, że człowiek nie jest sumą sygnatur, tylko opowieścią, którą nosi. To ważne, bo inaczej trudno oddychać w tym zawodzie. W nocy nasze miasto wygląda jak mapa gwiazd z notatkami. Każdy neon i każda witryna błyska podpisem, który można prześledzić. Nie lubię wtedy myśleć o dawnej miłości, bo ulica zamienia się w wykres, a nie w spacer. Wtedy zamykam raport i idę nad wodę, gdzie ślady mają krótszy zasięg. Nad wodą łatwiej słyszę siebie, a nie system. Nad wodą łatwiej też zrozumieć, że czasem czysta obecność jest bogatsza niż dowód. Przyznaję, że to brzmi jak herezja w mojej pracy, ale serce nosi swoje prawa.
Nie chcę jednak kłamać, więc powiem, że dowody uratowały nas od wielu wojen na słowa. Uratowały nas od niektórych oszustw, które niszczyły rodziny. Uratowały też parę firm, które inaczej by upadły. Coś za coś. Tak uczą nas starzy inspektorzy. Oni pamiętają czasy, kiedy podpis był luksusem, a nie obowiązkiem. Mówią, że wtedy kłamstwo było tańsze, ale też milsze dla ucha. Nie wiem, czy to dobra ocena, ale lubię słuchać, jakim brzmi głos. Głos starych ludzi niesie miękkość, którą mój świat rzadko podpisuje. W twoim świecie pewnie też macie ludzi od pamięci i ludzi od reguł. Jeśli tak jest, to wiesz, jakim darem jest rozmowa między nimi. U nas tę rozmowę prowadzimy codziennie, czasem ostro, a czasem z uśmiechem. Kiedy spór rośnie, opowiadam historię o niewidzialnej miłości. W ciszy tej historii wszyscy słyszą coś własnego i spór łagodnieje. Sprawdza się to częściej niż przepisy, choć potem i tak wypełniamy rubryki. Wypełnianie rubryk to rutyna, która trzyma świat w ryzach. Gdy rubryki pękają, wchodzi panika i robi się duszno. Dlatego tak dbamy o łańcuch i o to, by nie zgubić ogniw. Pewnego dnia przyszedł chłopiec, który ukradkiem wyłączył sobie warstwę widzenia. Powiedział, że chciał zobaczyć ciszę, a nie opis ciszy. Miał w oczach strach i zachwyt jednocześnie, co dotknęło mnie mocno. Nie ukarałem go, poprosiłem tylko, by opowiedział, co zobaczył. Opisał powietrze, które nie musiało niczego udowadniać. Powiedział, że przez chwilę każda rzecz była po prostu sobą. Potem wróciliśmy do zasad, bo tak wymaga szkoła i rodzice. Do dziś zastanawiam się, czy nie okradliśmy go z czegoś cennego. Może jednak uratowaliśmy go przed czymś, co by go przerosło. Tę równowagę stale mierzymy i stale nam drży w dłoniach. Najgorzej jest, gdy ktoś zapyta, gdzie przebiega granica. Granica zmienia się wraz z nami, a to znaczy, że trzeba ją rozumieć na nowo. Pytasz pewnie, jak żyje się w domu, w którym trzeba podpisywać codzienność. Odpowiem, że z czasem człowiek przywyka i oddycha tym rytmem. Jednocześnie w środku zostaje pragnienie, by czasem zniknąć na moment. Każdy ma swój sposób, by odpiąć klamrę i zasłonić oczy od nadmiaru blasku. Jedni idą w góry i wyłączają wszystko, co świeci.
Drudzy piszą listy, których nie wysyłają, bo chcą, by zostały tylko w nich. Ja piszę do ciebie i proszę, byś czytał to sercem i rozumem. Mam nadzieję, że zobaczysz między wierszami to, czego nasze narzędzia nie obejmują. Kiedy następnym razem będę sprawdzał łańcuch, przypomnę sobie twoją odpowiedź. Będę wtedy łagodniejszy dla ludzi, którzy boją się ofiarować ślad. I będę twardszy wobec tych, którzy za pomocą śladów chcą krzywdzić. Ten świat nie jest czarno-biały, choć świeci bardzo wyraźnie. Szarości są tu gęste i uczą nas cierpliwości. Nie zawsze umiemy je opisać, bo opis wymaga linii prostej. Życie jednak kręci się łukami i to warto pamiętać. Kiedy zamykam oczy, widzę znów tamten staw i słyszę śmiech, który nie zostawił śladu. To śmiech, który żyje we mnie, choć moje okulary go nie podchwycą. Może to dobrze, bo dzięki temu mam coś wyłącznie swojego. Może to źle, bo nie potrafię tym podzielić się uczciwie. Nie rozstrzygam, proszę tylko o zrozumienie. Ty w swoim świecie też masz rzeczy widzialne i rzeczy ukryte. Chciałbym kiedyś posłuchać, jak o nich mówisz, zanim cokolwiek zapiszesz. Może spotkamy się pośrodku, gdzie dowód daje grunt, a serce daje sens. Chciałbym wtedy powiedzieć, że świat powinien umieć oddychać po obu stronach. Jeśli tego się nauczymy, przestaniemy się bać ciemności. Jeśli to stracimy, przerazimy się własnego światła. Prawda potrzebuje światła, ale człowiek potrzebuje też cienia. Na tym kończę dzisiejszą opowieść, mój drogi. Zostań zdrowy i zachowaj uważność, bo uważność jest mostem między nami. Kiedy rano wstaniesz, spójrz na kubek i zapytaj, czy wierzysz mu bez podpisu. Kiedy wieczorem zaśniesz, pozwól, by jedna rzecz pozostała tylko twoja. W takim drobiazgu rodzi się zaufanie, które my tu staramy się zrozumieć. Dziękuję, że czytasz to, choć mój świat mówi twoim oczom co innego niż twoje serce. Kiedy znajdziesz chwilę, odpowiedz mi krótkim słowem. Krótkie słowo czasem znaczy więcej niż album pełen świadectw. Twój głos, nawet bez śladu, do mnie dotrze, bo tak działa przyjaźń. Niech to zdanie zostanie w nas jako spokojny znak, że most wciąż stoi. Wysyłam ci ciepło i trochę ciszy, której nie zabraknie. Niech te dwa dary pomogą ci zasnąć bez lęku o jutro. W razie burzy przypomnij sobie, że po obu stronach mostu stoją ludzie, nie protokoły. Z pozdrowieniami i wdzięcznością kończę na dziś, mój przyjacielu.
Twój przyjaciel z sąsiedniego świata pisze do ciebie bez imienia, bo imiona bywają głośne, a ja wybieram spokój. Dziękuję ci, że wysłuchałeś list do końca i dałeś mi swój czas. Jeśli ta opowieść była dla ciebie cenna, proszę o polubienie, subskrypcję i komentarz. Na dole po prawej znajdziesz kod, a w opisie jest link, przez który możesz wesprzeć ten kanał. W opisie umieściłem także odnośniki do innych serii, zupełnie różnych od tej, i zachęcam, byś je sprawdził. Do zobaczenia w następnym odcinku i proszę, wróć do nas w swoim czasie.